Hej kochani, dzień dobry, cześć, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na recenzję mangusi. Sami widzicie jakiej, e, Starlike Words, także zaczynajmy. Na samym wstępie chciałam Wam powiedzieć, że bardzo się cieszę, że Kotori postanowiło wydać więcej mang jednej z moich ulubionych autorek Boys Love i zrobię recenzję wszystkich jej mang, także czekajcie, pojawią się niedługo. A teraz zapraszam do obejrzenia recenzji. Nie będzie ona jakoś bardzo długa, bo i manga nie ma rozbudowanej fabuły. E, chcę jeszcze dodać, że manga przeznaczona jest dla osób pełnoletnich, jest osiemnaście plus, więc niestety nie wszyscy z Was będą mogli, e, ją kupić. Głównym bohaterem mangi jest Subaru, który bardzo lubuje się w przyjemnościach cielesnych. Krótko mówiąc, ma wielu adoratorów, z którymi zabawia się na przerwach. Subaru jednak skrycie marzy o prawdziwej miłości i odtrąca nowo poznanych kochanków, stwierdzając, mm, że to jednak nie jest to, że czegoś mu brakuje. Pewnego dnia podczas zabawienia się ze swoim seks przyjacielem w sali plastycznej Subaru zauważa obraz, który przykuwa jego uwagę tak bardzo, że przerywa miłosne igraszki i z walącym z fascynacji i emocji sercem przygląda się obrazowi. Nagle do sali plastycznej wchodzi autor obrazu, Nagayama. Subaru go dostrzega, zakochuje się w nim od pierwszego wejrzenia i wyznaje mu miłość. Dalszej fabuły już wam nie zdradzę, bo po prostu byłoby za dużo. Starlike Words nie jest moją ulubioną mangą Junko, ale ma w sobie tą jej uroczość, którą bardzo lubię. Sama historia też do najbardziej wybitnych nie należy, ale podoba mi się Subaru i to, jak jego charakter i postawa się zmieniają. Dodatkowo lubię to, że historia posiada kilku drugoplanowych bohaterów, którym tak cała sytuacja ze związkiem Subaru i Nagayamy się nie podoba, bo już nie mogą się z nim po prostu zabawiać, że próbują go rozdzielić i mamy całkiem fajną intrygę. Ja osobiście mangę Wam polecam, ale nie nastawiajcie się na bardzo złożoną historię. Jest to po prostu przyjemna pozycja do poczytania na raz, chociaż ja już czwarty raz sięgam po ten tytuł, więc wszystko zależy od Waszych upodobań. Dziękuję Wam ślicznie, kochani, za oglądanie. Jest troszkę inna forma niż do tej pory. Postanowiłam robić takie bardziej krótkie podcasty, e, więc mam nadzieję, że coś takiego Wam się spodoba i że też będziecie chcieli oglądać takie recenzje. Mm, ogólnie <clears throat> manga sama w sobie jest króciutka, więc też i ta recenzja nie mogła być jakoś strasznie długa. Okej, dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie, żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym moim odcinku. Także pa pa!